Zbliżamy się do wspomnianego już przeze mnie źródełka Marii, na którym trochę przystaniemy, odpoczniemy. Pokażę Wam również na filmie okolice. Ale póki co, jak widać, dalej podążamy szlakiem czarnym do wspomnianego przeze mnie źródełka, które znajduje się, przepraszam bardzo, kamera mi się obsunęła, znajduje się około kilometra stąd. Widać na rozwidleniu, my na tym rozwidleniu oczywiście odbijemy sobie zgodnie z oznakowaniem szlaku w lewo. Idziemy. Po drodze, jak widać, mijamy kolejne bagna. No i w ostatnich roztopach może być jeszcze sporo, które też mogą być siedliskami, siedliskami przyrodnich różnych zwierząt wodnych. Oczywiście obok jeszcze też resztki drzew, ślady gospodarki nadleśnictwa, co nie za bardzo wpływa na naszą wycieczkę, na atrakcję naszej wycieczki. Idziemy, a my idziemy sobie dalej spokojnie drogą, mijając różne głazy i o zgrozo ślady gospodarki nadleśnictwa.
Jak widzimy, lasy oliwskie nie zachwycają również czystością. Jest to ważne z punktu widzenia przyrody, dlatego że wiemy, że prostą torebkę foliową, proszę bardzo, no, tak właśnie traktujemy nasze lasy, co nie jest powodem do dumy, ale ku przestrodze na filmie powinno się znaleźć. Rower jedzie drogą ślady nadleśnictwa sobie tylko poglądamy. Niech zjedzie. Idziemy dalej. Myślę, że to wystarczy tych przecudnych widoków. Szkoda tylko, że przecudnych odwrotnie, żeby wam to jakoś zrekompensować. Umieścimy tu też jakieś przyjemniejsze okazje. No to na razie idziemy sobie spokojnie do źródła Marii, słuchając różnych odgłosów przyrody przy świecącym oczywiście słońcu. Na razie, przy, na razie to wszystko. Cześć.